Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest radny powiatu radomskiego Filip Chrzanowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie panie redaktorze i szanownych państwa.
Panie radny, niedawno minęło 100 dni od rozpoczęcia pańskiej działalności właśnie jako radnego. Jak pan podsumuje ten okres?
No to taki ciekawy czas, ciekawe doświadczenie, dlatego że to jest moja pierwsza kadencja. Tutaj w tej redakcji zapowiedziałem, że będę pracował nie na 5 tygodni przed wyborami, tylko przez całe 5 lat. Tak staram się dochować tutaj tej mojej deklaracji i jest to bardzo intensywny czas. Nie chcę się ani chwalić, ani żalić, ale no na pewno odkupiony jakimiś tam wyrzeczeniami osobistymi, ale też przynoszący dużo satysfakcji. Ja tą moją działalność jako radnego powiatu, osoby posiadającej ten mandat społeczny do podejmowania różnych inicjatyw, regularnie przedstawiam mieszkańcom, moim wyborcom na Facebooku, na stronie internetowej. Co miesiąc jest sprawozdanie z działalności, co miesiąc jest też sprawozdanie z wpływów z diety radnego i wydatków, bo tą dietę traktuję też jako no możliwość po prostu wsparcia mojej działalności, a nie traktuję jej jako osobisty przychód.
Te sprawozdania, przyznam szczerze, to jest chyba trochę taka nowa jakość w naszym regionie, bo nie spotkałem się z radnym, który by tak szczegółowo relacjonował swoim wyborcom swoje działania z ostatniego miesiąca. Mam przed sobą teraz pańskie sprawozdanie z miesiąca lipca. Widzę tutaj 9 wyszczególnionych punktów. Pierwszy punkt to jest odpowiedź na interwencję w sprawie organizacji ruchu przy drodze powiatowej w Cudnowie Słubicy. Drugi punkt to jest, opisuje pan dosyć szczegółowo, że na prośbę radnej Bartkiewicz podjął pan interwencję w sprawie gromadzenia się wody w określonym odcinku drogi powiatowej na wysokości starego kościoła w swoim regionie i tak dalej i tym podobne, na czele z interwencją w sprawie zalewu w Jedlni-Letnisku, tak?
Tak, tak. No tak, tak. Więc faktycznie, no, będąc radnym powiatowym z terenu gminy Jedlnia, Letnisko i Góz, jestem takim pośrednikiem między zarządem powiatu a radnymi gminnymi, jeżeli są jakieś postulaty i tutaj faktycznie z paniami radnymi, czy to sprawy dotyczące bezpieczeństwa ruchu drogowego, czy nienależycie wykonanych wcześniej inwestycji. Tutaj podejmuję działania, natomiast temat zalewu to jest jedno z tych działań, które podjąłem, mimo że nie było to w tych moich drogowskazach Chrzanowskiego, w tym moim programie, dlatego że temat jest bardzo trudny i nie jest zależny od powiatu. Natomiast uzyskując mandat społeczny 1029 głosów, dostałem takiego impulsu, żeby podziałać przy tym temacie, dlatego że zalew, popularnie zalew Siczki, ja nie lubię tej nazwy, to jest zalew w Jedlni-Letnisku, geodezyjnie to jest teren dawnego sołectwa, miejscowości miasta Jedlnia-Letnisko i po prostu no, ten temat leży na sercu wszystkim mieszkańcom. To był niegdyś bardzo popularny zbiornik wodny. W latach 80., 90. przyjeżdżało po kilkanaście tysięcy osób z Radomia, czy po kilka tysięcy osób. Te plaże były wypełnione. Dużo się działo na tym zalewie, kajaki, rowery wodne. Zalew był pilnowany przez policję, była zapewnione bezpieczeństwo WOPR-u i tak naprawdę od połowy lat 2000, gdzieś okolice 2005 roku, ten zalew po prostu podupada. Jest bardzo zanieczyszczony. On ma to zanieczyszczenie takie naturalne z powodu prawdopodobnie już złego wykonania go 50 lat temu prawie, gdyż on po prostu jest zamulony. Ale też podjąłem się takiej interwencji, dlatego że rzeka Gzówka, która zasila w wodę ten zalew, wypływająca z okolic Gozdu, po drodze do tej rzeki Guzd odprowadza swoje ścieki, teoretycznie oczyszczone, praktycznie widzimy często po prostu, że ta rzeka jest zanieczyszczona na wysokości Piskornicy, to jest tuż za Gozdem, za tą oczyszczalnią. Kilka lat temu przeszedłem piechotą korytem rzeki do źródeł tej rzeczki Gzówki. Teraz dostałem informację, że na wysokości Maja, że ta woda jest bardzo zanieczyszczona, więc zainterweniowałem w Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska i Wodach Polskich. Stwierdzono nieprawidłowości, niekontrolowane zrzuty nieoczyszczonej wody. W ten sposób zalew nie ma możliwości, żeby być czysty. Do tego z pól jeszcze spływają jakieś fosforany. Zanieczyszczony naturalnie zalew tym mułem, bo mówię, nie był też od początku dobrze wykonany. I mamy to, co mamy. Jedlnia świeci pustkami, do tego doszedł remont drogi wojewódzkiej 737 i w zasadzie po prostu nad zalewem nic się nie dzieje. Ten piękny nasz deptak pomału umiera.
Ludzie, mieszkańcy, którzy prowadzą tam działalność gospodarczą, lodziarnia, kawiarenka, jakieś napoje, punkty z napojami chłodzonymi, to wszystko po prostu odczuwa brak turystów, brak przyjezdnych z Radomia. Jedlnia świetnie położona, te kilkanaście kilometrów od Radomia, żeby przyjechać, odpocząć na świeżym powietrzu, otulina Puszczy Kozienieckiej, trochę wody, jakiś wiaterek, można popływać na żaglówce, na rowerze wodnym. Tego po prostu już teraz nie ma, do tego ten wykwit. I podjąłem się rozmów, to był mój taki już wcześniejszy pomysł, z Państwowym Gospodarstwem Wody Polskie, czyli tą instytucją, która zarządza wodami płynącymi, między innymi rzeką Gzówką. Natomiast sam zalew jest własnością gminy Jedlnia-Letnisko. Podjąłem się rozmów, żeby to Wody Polskie jako inwestor, czy inwestor zastępczy, bo jest też taka formuła, że władze gminy mogłyby czasowo oddać w zarządzanie zbiornik wodny w Jedlni-Letnisku tej instytucji, wykonają według projektu, który był już w gminie Jedlnia-Letnisko przygotowany, kompleksowe oczyszczenie tego zalewu, czyli spuszczenie wody, zabezpieczenie ryb. To trzeba współpracować z Polskim Związkiem Wędkarskim. Do tego trzeba to robić w określonym czasie, to znaczy tylko na jesieni, kiedy nie ma okresu lęgowego ptaków. To jest też inwestycja, którą po prostu trzeba planować odpowiednio wcześniej, że Wody Polskie to wykonają, dlatego że dysponują dużym budżetem i przede wszystkim wiedzą, jak rozpisać przetarg, jak go przeprowadzić, jak go nadzorować, bo tam pracują hydrolodzy, tam pracują inżynierowie, którzy się znają na inżynierii wodnej, bo to jest nie tylko oczyszczenie zalewu, ale także to jest modernizacja zapory i budowa tak zwanej przepławki, czyli takiego korytka dla ryb, żeby mogły sobie migrować. To jest też budowa osadników przy rzece, żeby ten materiał, który jest niesiony przez rzekę, który tworzy potem muł, żeby on wpadał do takich osadników i je się raz na jakiś czas czyści, czyli ten administrator zalewu jest zobligowany do tego, żeby to wyczyścić, no bo jak nie wyczyści, to znowu to wpłynie do zalewu. Oczywiście realizację bez jakichś tam wcześniejszych pomysłów budowy mostu przez rzekę. To są takie w mojej ocenie trochę zbyt ambitne plany jak na taki zbiornik, natomiast z budową molo takiego tradycyjnego, jak to znamy wszyscy, drewnianego, klimatycznego molo w tym miejscu, w którym jest to plastikowe. To plastikowe można przenieść na przykład do stanicy żeglarskiej, żeby służyło żeglarzom. I złożyłem taką propozycję, ponieważ podjąłem się tych rozmów w Wodach Polskich, uzyskałem zapewnienie od członków kierownictwa Wód Polskich Centralnego, ale także tutaj dyrektora zarządu zlewni w Radomiu, że są gotowi przystąpić do działań, tylko no, trzeba tego formalnego aktu przekazania gruntów. Te grunty też nie do końca były własnością gminy Jedlnia-Letnisko. Dopiero w tym roku, w maju, prawomocnie gmina zasiedziała ostatnie działki, więc też ten stan prawny nie był uregulowany. Złożyłem taką propozycję do Komisji Ochrony Środowiska Rady Gminy. No, z takich publikacji facebookowo, czy wczoraj na sesji Rady Miasta no, powziąłem informację, że na chwilę obecną władze miejskie nie są zainteresowane oddaniem tego do Wód Polskich i będą się starały o pozyskanie samemu środków z jakichś funduszy na oczyszczenie tego zalewu i no, gdzieś jest taka obiekcja, że nie będą miały wpływu, pan burmistrz argumentował, że nie będzie miał wpływu na to, skąd będą pieniądze na oczyszczenie zalewu, gdy przekaże to Wodom Polskich. No, argument trochę w mojej ocenie pozbawiony logiki, gdyby gmina argumentowała, że nie będzie miała wpływu na koncepcję, powiedzmy, zagospodarowania tego zalewu, czy no nie wiem, na kształt mola, to bym jeszcze to zrozumiał. Natomiast tutaj jest po prostu gotowe rozwiązanie, gdzie w 100% ze środków zewnętrznych, nie ze środków gminnych, taki zalew może być oczyszczony i te urządzenia hydrologiczne mogą być zbudowane. Czy środki zewnętrzne zapewnią 100% finansowanie? Dzisiaj tego nikt nie jest w stanie powiedzieć. Czy gmina, miasto Jedlnia-Letnisko jest w stanie rozpisać przetarg na oczyszczenie zalewu i budowę tych obiektów hydrologicznych? No, wydaje mi się, że bez zatrudnienia specjalisty, który się zna na tym, żeby odpisać specyfikację istotnych warunków zamówienia, raczej tego nie będą w stanie rozpisać, bo to są bardzo specyficzne inwestycje. To nie są takie inwestycje, które gmina robi na co dzień, jak drogi, nie wiem, nawet budynki kubaturowe. To są jednak mocno techniczne rzeczy, gdzie będzie trzeba się posiłkować specjalistami. No ale to jest suwerenna decyzja władz gminy. Ja trzymam kciuki, kibicuję, nie krytykuję. Ja bym zrobił inaczej.
I będzie pan monitorował ten temat?
Ja nie muszę tego monitorować, będzie to monitorować 14 tysięcy mieszkańców gminy Jedlnia-Letnisko i okolic i Radomia, gdyż to jest inwestycja, która jest bardzo, bardzo pożądana i wszyscy oczekują, żeby zalew był oczyszczony, żeby to nie było tak, to oczyszczenie zalewu to nie było takim tematem Yeti, że wszyscy o tym widzieli, tylko tak, wszyscy mówią o tym, tylko nikt nie widział, tak. No, niech ten zalew po prostu wreszcie będzie oczyszczony. Jeżeli ścieżka obrana przez władze gminy w ich przekonaniu jest lepsza, to ja trzymam kciuki, nie sypię piachu w szprychy. Mam nadzieję, że po prostu w bliższym czasie, w bliższym, nieco dalszym może czasie, bo ta opcja z Wodami Polskimi, to moglibyśmy przystąpić do działań już na jesieni, dlatego że pozwolenie na roboty budowlane jest już wydane. Tutaj z opcją pozyskiwania środków, gdzie dopiero jest tworzony jakiś tam regulamin oczyszczania zbiorników wodnych w Urzędzie Marszałkowskim i będzie ogłoszony we wrześniu, to w sposób naturalny już przesunie działania o dobry rok, bo tak jak powiedziałem, zalew może być, zalew może być spuszczony tylko na jesieni, kiedy nie ma okresu lęgowego ptaków.
O jakich jeszcze tematach, bo myślę, że zalew był jednym z czołowych tematów, o których opowiadali panu mieszkańcy powiatu podczas kaw z radnym, tak? To też jest
No, kawa z radnym to był, mam nadzieję, strzał w dziesiątkę.
ciekawa inicjatywa.
Następna kawa z radnym w sierpniu, dokładnie kiedy to ogłoszę na Facebooku, bo się trochę też rzeczy będzie działo w sierpniu, ale z całą pewnością tak. Kawa skończyła się tak naprawdę zimną lemoniadą, bo był upalny dzień, chociaż kawkę też niektórzy wypili. Natomiast na mój pierwszy dyżur w ogrodzie pod namiotem przyszło w sumie 13 mieszkańców, co mnie bardzo też cieszy. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach, o zalewie także, ale na przykład rozmawialiśmy o takiej inicjatywie w zasadzie nie mieszkanka, tylko pochodząca z Jedlni pani, która ma rodziców, a sama mieszka we Francji, jest zakochana w naszej miejscowości i wskazała taki przykład, który jest w miejscowościach francuskich, to znaczy ścieżek takich dydaktycznych po tych małych miejscowościach, ścieżek historycznych, co się w danym domu działo, ale nie z takim patosem historycznym, tylko na przykład tutaj to w latach tam 60. był fryzjer, a tutaj to u pani Kowalskiej kupowało się kiełbasę, a tutaj to było tajne nauczanie. I takie ścieżki oddolnie będziemy chcieli zrobić. Mąż naszej tej pani, która wyszła z inicjatywą, jest informatykiem, zadeklarował się, że zrobi stronę internetową z moją sąsiadką Erną Grońską-Petniak, ale także z innymi mieszkańcami dostarczymy wsad, bo mamy gdzieś tam te materiały źródłowe, gdzie co było, gdzie co się znajdowało i to będzie wyglądało tak, że będzie QR kod z małą tabliczką informacyjną, co w tym domu było, ale z krótką informacją, natomiast reszta będzie odesłanie do QR kodem do strony internetowej, do odpowiedniej zakładki dedykowanej temu miejscu i każdy właściciel tego miejsca, czy osoba, która ma informację, będzie mogła wrzucić ten tekst, czyli taki oddolnie tworzona historia Jedlni z taką ścieżką dydaktyczną. Tych miejsc faktycznie w Jedlni Letnisku jest bardzo, bardzo dużo, więc to jest chociażby efekt, to co zaczniemy robić, efekt naszego, no, tego mojego dyżuru Kawa z radnym, który przy Nadrzecznej 64 w Jedlni Letnisku organizuje.
Rozumiem, to będzie działanie, które się będzie wpisywało też w tą działalność taką patriotyczną, tylko tutaj na tym poziomie lokalnym, tak?
Tak.
Ale tego poziomu ogólnokrajowego, można powiedzieć patetycznego też pan nie zaniedbuje. Mieliśmy ostatnio projekcję filmu o Witoldzie Pileckim. Jeżeli mówimy o tej postaci, nie da się uniknąć pewnego patosu, bo sama ta postać jest niesamowicie patetyczna, prawda?
No, postać jest wzorem Sewr patriotyzmu. Od początku do końca cała działalność rotmistrza to jest no, niesamowita historia. Jestem osobiście bardzo zaangażowany w promocję też postaci rotmistrza Pileckiego, znam jego dzieci. Zainicjowałem kiedyś taki pociąg kursujący z Warszawy do Berlina, który miał malaturę poświęconą właśnie rotmistrzowi Pileckiemu. Codziennie wjeżdżał na Berlin Hauptbahnhof, a tam była cała historia życia Pileckiego w dwóch językach. To taka inicjatywa Polskich Kolei Państwowych i Instytutu Pileckiego. Natomiast faktycznie mieliśmy na razie takie działanie pilotażowe wspólnie z ojcem Mariuszem Biglem, to jest tutaj Bigielem, ojcem jezuitą posługującym u Świętej Trójcy w Radomiu, i dzięki uprzejmości księdza proboszcza Andrzeja Margasa z Jedlni Letnisko taki klub filmowo-dyskusyjny. Było wyświetlenie filmu o rotmistrzu Pileckim, spotkanie z panem Tadeuszem Płużańskim, znanym działaczem, aktywistą patriotycznym, prezesem Fundacji Łączka, a też przy okazji okazało się, że krewnym jednego z założycieli Jedlni, doktora Płużańskiego, czyli tych ojców założycieli Jedlni z końca XIX wieku. Spotkanie, na które przyszło ponad 50 osób, więc to jak na taką naszą małą miejscowość bardzo dużo i to z tego jestem bardzo zadowolony. I jak zrobiliśmy pierwsze spotkanie, to stwierdziliśmy, że robimy kolejne już 17 sierpnia o godzinie 18:45, tuż po mszy świętej. Organizujemy spotkanie filmowe, gdzie wyświetlimy film Cud nad Wisłą, takie trzy filmiki.
poświęcone Bitwie Warszawskiej i temu, co się stało na przedpolach Warszawy w 20 roku, oraz spotkanie z doktorem Adamem Duszykiem, znanym w Radomiu historykiem, właśnie o tym zrywie narodowym sprzed ponad 100 lat i obronie Polski przed nawałą bolszewicką. Także zapraszamy serdecznie mieszkańców gminy Jedlnia-Letnisko, ale nie tylko, na ciekawe spotkanie ze znanym i lubianym radomskim historykiem, ale u nas na parafii w Jedlni-Letnisku. A jeśli chodzi o tą działalność patriotyczną, to także w najbliższą niedzielę otwarcie wystawy poświęconej kapelanom katyńskim w kościele garnizonowym czy przed kościołem garnizonowym w Radomiu o godzinie 12 msza święta i o godzinie bezpośrednio po mszy świętej około godziny 13 otwarcie tej wystawy poświęconą kapelanom katyńskim różnych wyznań, którzy zginęli wraz ze swoimi podopiecznymi żołnierzami w obozach kaźni sowieckich, rosyjskich w 1940 roku.
I już na zakończenie naszej rozmowy wolny głos.
Wolny głos. No cóż, po pierwsze to cieszę się, że portal Twój Radom tak się rozwija i też prowadzi fajną działalność informacyjną nie tylko o Radomiu, ale także regionie radomskim. A jeśli chodzi o moją działalność radnego powiatu radomskiego, to zachęcam do śledzenia mojej strony internetowej filipchrzanowski.pl. Tam jest odesłanie też do mediów społecznościowych. Najaktywniej prowadzę Facebooka, bo tam bezpośrednie są już sprawozdania z działalności i te bieżące i takie podsumowania miesięczne, a na stronie internetowej też jest sprawozdanie finansowe, także odsyłam do mojej strony internetowej i ufam, że ten mój debiut w samorządzie będzie dobrze zapamiętany przez moich wyborców, że nie był to stracony mandat.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze. Do usłyszenia.